Witam wszystkich, Andrzej Jagodziński. Za chwilę odpowiem na Wasze pytania. Dlaczego jazz jest tak mało popularny? Dlaczego nie ma go prawie w radiu? Czy to aż tak trudna muzyka? Wielu moim znajomym zawsze kojarzy się z muzyką dla starych ekscentryków lub młodszych, ale za to snobów. Onar. Dlaczego jest tak mało popularny? No niestety jest to muzyka elitarna, powiedzmy sobie szczerze. Tak samo jak muzyka klasyczna, nigdy nie dorówna popularnością muzyce popularnej, tak zwanej pop music. I tak jest na całym świecie. Niestety w Polsce też. Natomiast nie przesadzałbym, że jest bardzo, że jest mało popularny. I tak się składa, że jestem nauczycielem w szkole muzycznej w Warszawie. Każdego roku, każdego roku mamy bardzo wielu, coraz więcej, każdego roku coraz więcej chętnych do studiowania u nas właśnie na wydziale jazzowym. Miejsc niestety mało, ale młodzież widać garnie się do nauki jazzu. Poza tym festiwale jazzowe, czy to w Polsce, czy za granicą, bo pytanie widzę nie dotyczy tylko Polski, mają jednak swoją publiczność wychowaną przez organizatorów i frekwencja dopisuje. Niedawno byliśmy na festiwalu w Brukseli, dwa tygodnie temu. Festiwal Open Air w parku. Mnóstwo ludzi. Naprawdę bardzo wielu słuchaczy. Więc myślę, że nie przesadzajmy, że jest to muzyka mało popularna. Po prostu zawsze muzyka elitarna będzie, będzie zawsze jakimś marginesem. Zawsze kojarzy się z muzyką dla starych ekscentryków lub młodszych, ale za to snobów. Snob jest to postać bardzo pozytywna, proszę Państwa. A z kolei jazz, snob jazzowy jest tym bardziej pozytywną postacią, ponieważ jazz jest to muzyka, którą można odbierać zarówno w sposób profesjonalny, czyli być przygotowanym być w stanie śledzić utwór muzyczny, wiedzieć, co tam się dzieje, jak to przebiega, dlaczego tak, a nie inaczej. Ale również w bardzo dużym stopniu oddziałuje na słuchaczy przypadkowych lub nieprzygotowanych, ponieważ to, co akurat słychać lub widać ze sceny, dzieje się tylko tu i tylko w tym miejscu i tylko o tej porze. Więc przy okazji słuchacz jest uczestnikiem powstawania jakiejś nowej wartości. To jest fascynujące zjawisko i tak jak powiedziałem, nie trzeba być koniecznie przygotowanym do odbioru tej muzyki, ale sam fakt, że się słucha improwizacji, która dzieje się tylko tu i tylko w tym miejscu, jest wystarczającą, aby przynajmniej darzyć sympatią ten rodzaj muzyki, jeżeli nie kochać. Pytanie zadaje fan. Już za dwa latka stuknie grupie Andrzej Jagodziński Trio dwadzieścia lat działalności. Czy już są jakieś plany, jak będzie wyglądał ten jubileusz? Uchyli pan rąbka tajemnicy, czy robi się jakaś specjalna płytka lub tournée po Polsce? Co do tournée to po Polsce, to oczywiście bardzo chętnie byśmy zagrali, ale jak wiadomo, zależy to nie tylko od nas. Natomiast rzeczywiście stuknie dwadzieścia lat działalności. No tak się złożyło, że repertuar, dla którego powstał ten zespół, czyli Fryderyk Chopin, grany przez zespół jazzowy, po prostu okazał się do tego stopnia, repertuar okazał się do tego stopnia popularny i miał wzięcie, że gramy go do dzisiaj. Trzeba było repertuar poszerzać, nagrywać następne płyty z tą muzyką, ale no, nie tylko nagrywamy nie tylko, nie tylko to, gramy nie tylko to, gramy z innymi solistami, z jakimiś innymi wokalistami, gramy również swoją własną inną muzykę. Mam nadzieję, że w okolicach dwudziestu lat naszej działalności pojawia, pojawi się, pojawi się płytka również eksperymentalna, jak większość naszej działalności przez te dwadzieścia lat. Począwszy od pierwszych płyt chopinowskich, które były pierwszymi eksperymentalnymi krokami w tej dziedzinie, chyba nie tylko w Polsce.
Następnym eksperymentem dosyć znaczącym była płyta z dwa tysiące dziewiątego roku Sonata Bemol. Jest to cała forma sonatowa czteroczęściowa ze słynnym marszem żałobnym. Też, o ile się orientuję, wykonana i nagrana po raz pierwszy w historii. W zeszłym roku mieliśmy też premierę płyty pod tytułem Muzyka Polska. Cały czas obracamy się na granicy dwóch światów, muzyki klasycznej i muzyki jazzowej. Staram się to wszystko tak aranżować i pisać, aby te dwa światy wzajemnie się przenikały. Muzyka polska jest to yy, muzyka oparta na polskiej muzyce ludowej, a więc oberek, kujawiak, różne piosenki piękne skądinąd ludowe, które oczywiście wszyscy znamy. Aparat wykonawczy to trio moje, soliści Grażyna Auguścik i, i Jadwiga Kotnowska na flecie, znana flecistka klasyczna, oraz orkiestra smyczkowa AUKSO. Muzyka również umiejscowiona jest, tak jak powiedziałem, między klasyką a jazzem i wykorzystujemy zarówno elementy jednego gatunku, jak i drugiego. Problem, jak to jest zrobione, tylko yy, i mam nadzieję, że eksperyment kolejny udany. Wracając do jubileuszu, mam nadzieję, że chociaż jeszcze nie myślałem i nie myślimy o tym, właściwie pytanie dopiero teraz mnie uzmysłowiło, że to już za dwa lata. Kolejny eksperyment. Jestem w trakcie pisania koncertu fortepianowego, jazzowego, z użyciem już orkiestry symfonicznej dużej. Jeżeli uda się ten projekt dokończyć, jak również nagrać, zarejestrować, to będzie wtedy na ten jubileusz będziemy mieli kolejną eksperymentalną płytę. Mój brat jeździł na warsztaty jazzowe do Puław kilka lat i zawsze po powrocie mama pytała go, czego się nauczył. Nigdy nie umiał odpowiedzieć. Czy to znaczy, że on był głąb, czy może jazzu po prostu nie da się nauczyć? Pyta Jaga.
No, nie będę odkrywał Ameryki, kiedy powiem, że y, rzeczywiście nauczyć jazzu się nie da. Żeby grać jazz, trzeba mieć pewne specjalne predyspozycje, o których zapewne wszyscy wiedzą, jakie to są predyspozycje. Natomiast nauka może przyspieszyć proces doskonalenia warsztatu kandydata, natomiast bez tych podstawowych umiejętności, pewnego fundamentu, na którym możemy się w nauce później opierać, niestety nauczyć się jazzu nie ma. Po prostu trzeba umieć swingować, trzeba słyszeć harmonicznie, trzeba mieć zmysł improwizacyjny, trzeba być perfekcyjny rytmicznie. No niestety takie zalety trzeba mieć, żeby być dobrym jazzmenem. W szkołach czy na warsztatach oczywiście nie wszyscy kandydaci spełniają te warunki, jak również nie wszyscy, którzy spełniają warunki, zostają wybitnymi jazzmenami, wybitnymi artystami. Natomiast no, proces edukacji na pewno jest bardzo pożyteczny, ponieważ przynajmniej kształci publiczność i przyszłych odbiorców tej muzyki. Więc finalizując, czy to znaczy, że on był głąb, czy może jazzu po prostu nie da się nauczyć? Prawdopodobnie jazzu się nie nauczyć, ale nie da się nauczyć, ale to nie znaczy, że on był głąb. Po prostu może zostać doskonałym odbiorcą tej muzyki i przeżywać ją w sposób absolutnie indywidualny i wrażliwy.
Program oglądaliście dzięki firmie R S I, producentowi systemu intranetowego Webbox.